Hej, lecimy z kolejnym cotygodniowym przeglądem newsów i ciekawostek ze świata idei, zaczynając od newsa sprzed ponad tygodnia, który mam wrażenie nie otrzymał jednak dostatecznie dużo uwagi. Małgorzata Tomczyk, pani socjolog, autorka artykułów w temacie migracji, wyznaje w Gazecie Wyborczej, że spora część narracji na temat migrantów na granicy z Białorusią była manipulacją. Autorka, autorka rozpoczyna od wspomnienia książki Mikołaja Grynberga Jezus umarł w Polsce oraz filmu Zielona Granica. Jak słusznie zauważa, oba dzieła miały wstrząsnąć widzami, wywołać wyrzuty sumienia twierdzeniami, iż mamy krew na rękach, a po przetrawieniu tych historii mamy iść i zrobić coś, by się nie powtórzyły te rzeczy. Obawiam się, że jeśli ktoś faktycznie wstanie z fotela, by tę rzeczywistość zmieniać, to jej nie znajdzie. Bo choć utwory funkcjonują w debacie jako niemal dokumentalne zapisy sytuacji na granicy, to w rzeczywistości ukazują tylko jej niewielki, przefiltrowany wycinek. Nie zadają prawdziwych pytań, a całą kompleksowość tematu wciskają w czarno-białe kategorie. Jako tekst kultury mają do tego prawo, tylko jak w oparciu o takie obrazy mamy rozmawiać o kryzysie migracyjnym, stwierdza pani socjolog. Dowiadujemy się, że uchodźcy z tych tekstów kultury, czyli między innymi rodziny z małymi dziećmi, wykształcona, świetnie mówiąca po angielsku Afganka, ciężarna kobieta, są teraz na granicy wyjątkami. Zdecydowana większość ludzi na szlakach do Europy to młodzi mężczyźni. W ostatnim roku kobiety stanowiły jedyne, jedynie dziesięć procent, a dzieci siedemnaście procent, z czego wiele to szesnasto-siedemnastolatkowie, pisze autorka. Tak samo fałszem jest, że ci ludzie uciekają z piekła, sugerując, sugerować ma to, że u nich w kraju toczy się jakaś wojna czy prześladowanie. Tymczasem w statystykach przodu-, przodują Tunezyjczycy, Marokańczycy i Egipcjanie, a nie żadni uciekinierzy z Syrii czy Afganistanu. Można te, możemy też przyta-, przeczytać, że dziewczynka imieniem Eileen, która według aktywistów umarła na granicy, nigdy nie istniała. Nie wiemy o żadnym udokumentowanym przypadku śmierci dziecka na polskiej granicy. Tymczasem na podstawie opowieści aktywistów o dzieciach umierających na granicy hasła takie pojawiały się nawet w polskim Sejmie w ostatnich miesiącach. Od początku kryzysu słyszymy, że służby niszczą uchodźcom w lesie dokumenty. W Zielonej Granicy Polska Straż Graniczna pushbackuje Marokańczyka, a aktywiści znajdują jego podarty paszport. Oczywiście każda sytuacja mogła się zdarzyć, ale systemową praktyką na szlakach migracyjnych jest pozbywanie się lub niszczenie dokumentów przez samych migrantów. Ci, którzy o tym nie wiedzą, są instruowani przez przemytników. To są teksty puszczone w Gazecie Wyborczej. I nie wiem, czy pamiętacie, ale jeszcze kilka miesięcy temu tego typu doniesienia, tego typu opisy były nazywane jakimś nienawistnym, ksenofobicznym dyskursem odczłowieczającym biednych ludzi na granicy, a dzisiaj to jest umiarkowany komentarz w Gazecie Wyborczej, jak też zaznaczałem w jednym poście u siebie. I w niektórych mediach, na przykład w, w Polityce, Znajdziemy takie bardzo dosadne artykuły o tym, że za cicho jest w tej całej sprawie, że Gazeta Wyborcza właściwie przyznała, że kręciła fałszywą narrację na temat, na ten temat przez ostatnie lata tak naprawdę. Czytamy, Gazeta Adama Michnika zamieściła tekst, który nikogo nie powinien pozostawić w tym temacie obojętnym. No, ale to jest trochę prawda, tak właściwie. No, pamiętacie, z jaką determinacją i z jaką powagą niektóre media przekonywały, że no, polskie służby dokonują zbrodni na kobietach i dzieciach na granicy polsko-białoruskiej? No, dopiero co był film Agnieszki Holland, który masa ludzi traktowała, tak jak było przytaczane, niemal jako relację dokumentalną. A teraz z tych samych mediów dowiadujemy się, że tak właściwie jest to jedna wielka fikcja. Że są to przejaskrawione, niereprezentatywne przypadki i że główny przekaz tej narracji o uchodźcach, o kobietach z dziećmi w zasadzie był fałszywy. I teraz nie wiem, czy to sumienie, czy jakaś dziennikarska uczciwość w końcu ruszyła kogoś, żeby jednak poruszyć ten temat również tutaj. I ja <laughs> jestem też ciekaw, jaki wpływ miał na to fakt, że jest już po wyborach. Ale to osobna kwestia. Natomiast mnie najbardziej zastanawia to, że ja mam wrażenie, że tą informacją niewielu ludzi się przejęło. Tym, że jeden z głównych tematów polskiej debaty publicznej ostatnich miesięcy, ostatnich lat był w sporej części zmyślony. Ale no, mam wrażenie, że prawie nikogo to nie rusza, tak? Mam wrażenie, że większość osób w reakcji na to no, wzruszyła ramionami i stwierdziła, no media kłamią, no trudno. No to, no, no, no to po co są media? W sensie, zastanówcie się, zostaje oficjalnie przyznane, że połowa Polski miesiącami żyła fałszywą narracją, a reakcja Polaków brzmi, no dzień jak co dzień. No nie wiem, może, mo, może jednak powinniśmy się troszeczkę tym przejmować. No bo jeżeli to jest dzień jak co dzień w polskich mediach, to lepiej na pewno nie będzie. A kolejno, Śląski Festiwal Nauki ogłosił, że jednym z gości u nich na panelach będzie Łukasz Sakowski, autor konkursu na biologiczną bzdurę roku między innymi, po czym po kilku dniach odwołał jego zaproszenie i poinformował, że jednak go nie wpuszczą tam. Dlaczego? Bo kilkaset osób rozsianych po całej Polsce zaczęło pisać agresywne komentarze domagające się usunięcia Sakowskiego z listy uczestników, bo ludziom tym nie podobają się poglądy pana Sakowskiego na tematy transpłciowości. Usunięcia go z festiwalu domagały się między innymi na przykład Koło Naukowe na rzecz Równości i Różnorodności. Tak na marginesie dodam, że dla mnie to jest niesamowicie fascynujący byt, Koło Naukowe na rzecz Równości i Różnorodności, bo zwróćcie uwagę, że to ma tyle samo mniej więcej sensu, co na przykład Koło Naukowe Najświętszego Serca Pana Jezusa. To jest ważna sprawa dla niektórych, ale jestem prawie pewien, że nie jest to sprawa naukowa. Jednocześnie w obronie Sakowskiego stanęły też między innymi osoby takie jak Tomasz Witkowski, który wprost pisze, że kilkadziesiąt lat jego obcowania z Akademią przekonuje go, że Akademia to jest raczej gawra tchórzy, a nie ostoja wolności słowa, czy też Maciej Krawiecki, który jest rozczarowany tym wszystkim, tym, że okazuje się, że w nauce niektórzy uważają, że są jakieś tabu. Pojawiły się, pojawił się też list otwarty do osób biorących udział w modzie na kancelowanie ludzi na temat tego, jakie będą tego skutki. Innymi słowy, Pojawił się problem pewien, tak? Pojawiły się głosy z obu stron, ale to, że setki ludzi z całej Polski, które w większości podejrzewam w ogóle nawet się na ten festiwal nie wybierały, poczuły się te osoby obrażone i zagrożone tym, że gdzieś w Polsce ktoś wejdzie na scenę, to wystarczyło, żeby Śląski Festiwal Nauki wziął obrazę tych ludzi bardzo na poważnie i ugiął się pod tymi żądaniami. I to jest po prostu bardzo ciekawe zjawisko, ponieważ to jest takie coś, jak wiele tego typu zjawisk, które przyszły do nas ze Stanów Zjednoczonych, z zachodniej Europy z około dziesięcioletnim opóźnieniem. I dlatego też doskonale wiemy, jak to się potoczy dalej, bo na Zachodzie zdążono już napisać całe książki i opracowania naukowe na temat tego zjawiska, tak? Możecie sobie poczytać choćby książkę Jasona Manninga albo wystąpienia Jonathana Haidta, który też był wielokrotnie na, nie, na wojnie idei przytaczany, o tym, jak uginanie się przed zawodowymi aktywistami, którzy są zawodowo oburzeni na wszystko, jak głęboko zaszkodziło to Akademii ogólnie na Zachodzie. I to nie jest tak, że w Polsce ten te, teraz zaczyna się troszeczkę ten problem robić, bo jeżeli ludzie pracujący w instytucjach takich jak Śląski Festiwal Nauki potrafią, no przepraszam za wyrażenie, ale zesrać się ze strachu przed internetowym motłochem, to znaczy, że ten problem jest już bardzo głęboko osadzony w, w polskiej przestrzeni publicznej. No bo wyobraźcie sobie, jakie dalekosiężne skutki będzie miała sytuacja, w której okazuje się, że kilkuset frustratów z całej Polski jest w stanie skrzyknąć się do wpływu na coś takiego jak program Śląskiego Festiwalu Nauki. I nie, to nie jest tylko ten jeden raz i to nie jest tylko ten jeden Łukasz Sakowski, bo on jest tam okropnym, podłym człowiekiem, na którego nie ma miejsca w cywilizowanej przestrzeni. W ogóle tak po pierwsze, to gdy ludzie krzyczą w komentarzach, że nikt nigdzie nie akceptuje Łukasza Sakowskiego, to to jest blef, tak? Ja już to wyjaśniałem w jednym ze swoich starych filmów. Łukasz Sakowski jest naj, najbardziej akceptowany w mainstreamowej przestrzeni publicznej. Można przecież są z nim wywiady w Gazecie Wyborczej, może on pisać teksty do Onetu, tam nikt nie ma z nim problemu. Nieakceptowany jest tylko w pewnym bardzo małym internetowym zaścianku, w którym nieakceptowanych jest też tak naprawdę bardzo wielu innych ludzi. A po drugie, wracamy właśnie tutaj do tego, że to zjawisko już się odbyło w wielu krajach i dobrze wiemy, że to nigdy nie jest tylko ten jeden raz i to nigdy nie jest tylko ta jedna osoba. Komuś się może wydawać, że dobra, akurat tam z Sakowskim to ja się nie zgadzam, więc może i dobrze, że go to spotkało. Sorry, ale z doświadczenia, z doświadczeń innych miejsc wiemy, że za chwilę może być to osoba, którą akurat ty lubisz, bo każda opinia na poważny temat kogoś w tym kraju obraża. I wcale się nie zdziwię, jak organizacje, że tak się wyrażę, z drugiej strony spektrum politycznego też wcześniej czy później ten temat podłapią i podobne akcje zaczną kręcić. I w ogóle ktoś mógłby powiedzieć właśnie, że nie zgodzić się z tym wszystkim, że organizatorzy festiwalu tak naprawdę nie przestraszyli się tylko komentarzy napisanych kapslokiem, tylko oni się bali o faktyczne bezpieczeństwo, tak? Że dojdzie do jakichś rozruchów na miejscu, że ktoś będzie chciał kogoś zaatakować, tak? Że, że, że tak naprawdę to jest poważnie, poważna, nie taka poważniejsza sprawa niż ja to maluję. Ale chciałbym zauważyć, że jeśli tak jest, jeżeli organizatorzy festiwalu odwołali to, żeby uniknąć jakichś fizycznych napaści, to jest jeszcze gorzej, bo to by znaczyło, że doszliśmy w Polsce do etapu, gdzie nie wolno rozmawiać publicznie na niektóre tematy, bo inaczej bojówki polityczne się zaatakują. Ja nie sądzę, aby tak było. Myślę, że to nie jest, że nie doszłoby do czegoś takiego, ale gdyby tak było, to przypominają mi się po prostu pewne wydarzenia z pewnych europejskich krajów w dwudziestym wieku. Ale myślę, że aż tak źle nie jest. Natomiast no to, to wraz z poprzednim newsem są moim zdaniem po prostu bardzo smutne wyznaczniki tego, na jak ujemnym poziomie jest polska debata publiczna. Następnie, na mocy prawomocnego wyroku Sądu Krajowego w Monachium grupa klimatyczna Ostatnie Pokolenie jest ogłoszona, nazwana zorganizowaną grupą przestępczą. Izba do Spraw Bezpieczeństwa Państwowego Sądu Krajowego uznała, że działalność grupy właśnie Ostatnie Pokolenie jest nastawiona na popełnianie przestępstw. Sąd powołał się między innymi na przeprowadzane przez aktywistów klimatycznych blokady dróg i lotnisk. Decyzją sądu dziesięć skarg aktywistów przeciwko prze- przeprowadzonym przez Sąd Rejonowy w Monachium przeszukaniom i konfiskatom mienia zostało odrzuconych jako nieuzasadnione i nie ma żadnych możliwości odwołania się od tej decyzji. Ponadto do zaklasyfikowania Ostatniego Pokolenia jako grupy przestępczej nie jest wymagane, aby jej celem było głównie popełnianie przestępstw. Wystarczy, że jest ono jednym z możliwych wielu celów grupy. W przypadku Ostatniego Pokolenia było to nękanie uczestników ruchu drogowego, w szczególności poprzez przyklejanie się do jezdni i uszkadzanie mienia. Według sądu czyny te stanowią również znaczne zagrożenie dla bezpieczeństwa publicznego w związku z zakłóceniem i blokadą pracy lotnisk oraz zorganizowanymi działaniami zakłócającymi przepływ rurociągów naftowych. Sąd uznał, że nie można mówić o niewielkiej wadze czynów karalnych. Dlatego nakazy przeszukania wobec aktywistów są zgodne z prawem. Ponadto Sąd Krajowy podkreślił, że gdy jakakolwiek grupa przy użyciu nielegalnych środków próbuje być może z poczuciem wyższości moralnej wynieść się ponad porządek prawny i demokratyczne procedury, dochodzi do zakłócenia dialogu społecznego. Przestępstwa nie są narzędziem wolnego, demokratycznego i opartego na praworządności dyskursu, ale wyrazem przestępczej energii jako i jako takie powinny być oceniane zgodnie z zasadami prawa. Podrzucam to jako ciekawostkę, bo ponownie, nie wiem czy pamiętacie, jeszcze kilka lat temu tego typu zachowania, jak właśnie blokowanie dróg na przykład, pojawiały się głosy w debacie publicznej, że, że to są w zasad-, że, że to są zasadne działania, uzasadnione w tak ważnej sprawie jak ochrona środowiska. No okej, ochrona środowiska to jest ważna sprawa, ale po prostu zastanówcie się, co by się działo, gdyby każdy uznawał takie działania za dopuszczalne w sprawach dla niego ważnych. Dlatego dobrze, że cywilizowane kraje nadganiają i radzą sobie z tym tak, jak sobie z tym się powinno radzić. Następnie szwedzcy demokraci mają plan na walkę z islamistami. Lider prawicowej partii Jimmie Åkesson na kongresie partii Västerås zapowiedział wyburzanie meczetów w Szwecji, aby powstrzymać islamską propagandę. To nowy punkt programowy. Walka z islamistami to nowy punkt programu ugrupowania, które od jesieni dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wspiera centroprawicowy rząd Szwecji w ograniczaniu imigracji, walce z gangami oraz rozbudowie energetyki jądrowej. Jak wskazują sondaże, S D stale wzrasta poparcie. W listopadzie na partię głosowało dwadzieścia dwa procent ankietowanych.
Należy całkowicie zaprzestać budowy nowych meczetów w Szwecji. Musimy zacząć zajmować i burzyć meczety szerzące antydemokratyczną, antyszwedzką, homofobiczną oraz antysemicką propagandę lub dezinformację na temat Szwecji, podkreślił Åkesson w przemówieniu po ponownym wyborze na szefa S D, którym jest od dwa tysiące piątego roku. Lider S D zaproponował umożliwienie policji oraz służbom specjalnym podsłuchiwanie lokali przeznaczonych na działalność religijną w celu, w celu zbierania dowodów. Zdaniem polityka z krajobrazu szwedzkich miast powinny zniknąć minarety, kopuły oraz półksiężyce, gdyż świadczą o próbie dominacji imigrantów z Bliskiego Wschodu nad Szwedami. Każdy ma prawo wyznawać dowolną religię, ale nie może na wpływać na innych. Imigranci z Bliskiego Wschodu chcą czuć się jak u siebie w domu. Szwecja nigdy nie będzie krajem muzułmańskim, stwierdził Åkesson. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku szwedzcy demokraci zdobyli dwadzieścia i pół procent i po, głosów i po raz pierwszy w historii stali się drugą siłą w parlamencie po socjaldemokratach. Ten wynik pozwolił na sformułowanie centroprawicowego rządu liberalno-konserwatywnej umiarkowanej partii koalicyjnej, chrześcijańskich demokratów oraz liberałów. S D nie ma w rządzie własnych ministrów, ale posiada przedstawicieli w kancelarii rządu, którzy pilnują realizacji wspólnego programu. Według zapowiedzi Åkessona, dzięki szwedzkim demokratom pod koniec kadencji parlamentu, czyli w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, Szwecja będzie mieć najsurowszą politykę migracyjną w Unii Europejskiej. W ogóle tak, dla jasności tutaj pada takie słowo jak islamiści. Przypominam, że islamiści to nie są muzułmanie. Islamiści to są ludzie, którzy chcą islamskiej organizacji kraju i przestrzeni publicznej. Nie każdy muzułmanin taki jest po prostu, zaznaczmy to. Po drugie, no więc tak, czysto abstrakcyjnie, biorąc ten temat w próżni, tak, no to wygląda to tak, że jacyś ludzie przychodzą i chcemy sobie zbudować budynek, w którym będziemy się modlić zgodnie z naszymi przekonaniami, naszą tradycją. Okej. W czym problem, tak? I przez ostatnie lata, przez dziesięciolecia tak naprawdę, tak właśnie podchodzono do tej kwestii. Indywidualistycznie. Ale zwróćcie uwagę, że według stanowiska tego tutaj zaprezentowanego w Szwecji, no panowie twierdzą, że nie da się tego typu kwestii rozważać abstrakcyjnie i w próżni, że zdaniem tych ludzi nie da się podchodzić do muzułmanów indywidualistycznie bez uwzględnienia tego, że jacyś inni muzułmanie robią w tym kraju problemy. I ja nie mówię, że to są dobre sposoby radzenia sobie z tym, bo z jednej strony no wiemy, dlaczego ci ludzie wpadli na takie pomysły, no bo w Szwecji nie jest wesoło, ale z drugiej strony no wyobraźcie sobie, zastanówcie się, co to w praktyce oznacza. No wyobraź sobie, że jesteś muzułmaninem, który nie sprawia żadnych problemów w tym kraju, urodziłeś się tutaj, żyjesz tu od trzydziestu lat i nagle dowiadujesz się, że jednak z twojego osiedla trzeba będzie usunąć minaret, bo tam pan, no, pan Åkesson mówił, że mają one zniknąć ze, ze, ze szwedzkiego krajobrazu, że usuną ci tą wieżyczkę do nawoływania na modlitwy, bo to się źle kojarzy. Czy to jest sposób na łagodzenie konfliktów wewnątrz społeczeństwa szwedzkiego? Mam wątpliwości. I podejrzewam, że wyborcy S D mogliby powiedzieć, że no trudno, tak, że problemy w kraju są tak poważne, że musimy zawiesić traktowanie muzułmanów indywidualnie, No ale zastanówcie się, jak zaczną się zachowywać ludzie, którzy wprost od instytucji publicznych dostają informację, że będziemy was teraz traktować przez pryzmat tej części waszej grupy, która stwarza problemy. Zastanówcie się, jakbyście się wy zachowali na miejscu, gdybyście otrzymali taki komunikat. A kolejna sprawa, tutaj ludzie mówią o wyburzaniu aktywnie działających meczetów. No ja jestem ciekaw, znaczy ja nie wątpię, że w niektórych meczetach się sieje nielegalne, nienawistne rzeczy, ale że, że są takie przypadki, ale też jestem ciekaw, jak zostanie to odebrane przez ogół, że tak się wyrażę, szwedzkich muzułmanów, którzy składają tam się na niecałe dziesięć procent populacji. Znaczy, obawiam się, że może się to odbyć dość widowiskowo, że tak się wyrażę. Ale podaję to wszystko przede wszystkim właśnie taki, jako taki dość jaskrawy przykład tego, jak duże zmiany zaszły w polityce europejskiej, bo jeszcze nie tak dawno tego typu retoryka była absolutnie niedopuszczalna w mainstreamie, tym bardziej krajów takich jak Szwecja. Tu widać, jak bardzo dużo się zmieniło. Następnie Sejm rozpatrywał we wtorek projekt uchwały w sprawie powołania Komisji Śledczej do zbadania legalności, prawidłowości oraz celowości czynności operacyjno-rozpoznawczych podejmowanych między innymi z wykorzystaniem oprogramowania Pegasus przez członków Rady Ministrów, Służby Specjalne, Policję, Organ Kontroli Skarbowej oraz Celno-Skarbowej w okresie od dnia szesnastego listopada dwa tysiące piętnastego do dwudziestego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego. W związku z tym, że nie zgłoszono wniosku o odrzucenie projektu, został on skierowany do dalszych prac w Komisji Ustawodawczej. Projekt wywołał jednak gorącą debatę. Przytoczymy co ciekawsze wypowiedzi prezentujące perspektywę PiSu, dochodzącej do władzy opozycji oraz Konfederacji nie będącej w żadnym z tych bloków. Prezentując stanowisko klubu PiS, Michał Wójcik stwierdził, że sejmowej większości nie wystarczy jedna komisja. Dwie też nie, trzy nie, już zapowiadacie ustami swoich liderów, że tych komisji będzie dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, powiedział poseł. Jak ocenił Komisja Śledcza do spraw Pegasusa, jeśli powstanie, będzie bardzo niebezpieczna dla obywateli, dla społeczeństwa, rozmontowuje służby, jest szkodliwa dla naszego kraju. Takiej sytuacji nigdy nie było, w której ktoś miałby tyle bezczelności, żeby uchwale, w uchwale napisać, że chce badać, jakimi metodami i formami kontroli operacyjnej dysponują polskie służby. Służby nie ujawniają tego typu informacji, to jest oczywiste. Zapewne nie jeden przestępca zaciera ręce, bo dowie się, jakie metody są stosowane. Także obce wywiady, to się ociera o zdradę, podkreślił poseł PiS pan Wójcik. Nadużywanie kontroli operacyjnej to jest jedno z waszych większych łajdactw. Komisja śledcza musi pokazać te wszystkie łajdactwa PiS, mówił z kolei w Sejmie Robert Kropiwnicki, zwracając się do posłów PiS z, poseł z K O. Podkreślił on też, że zawsze nadużycia władzy są bardzo groźne dla państwa, ale jak wskazał, szczególnie groźne jest nadużycie środków operacyjnych. Dlatego, przekonywał, komisja śledcza jest szalenie istotnym środkiem nadzwyczajnym, którym Sejm może badać nadużycia władzy wykonawczej. Według niego bardzo ważne jest to, aby za sprawą z prac komisji światło ujrzało to, co władza chciała ukryć przez ostatnie lata.
A niewątpliwie władza chciała ukryć to, że podsłuchiwała obywateli, że grzebała im w telefonach, że to wszystko działo się z naruszeniem prawa, zaznaczył. Za waszych czasów liczba podsłuchów wzrosła diametralnie. Kilka tysięcy ludzi co roku było podsłuchiwanych, od pięciu do siedmiu tysięcy ludzi było podsłuchiwanych. Zwracał się do posłów PiS. Jak zaznaczył, tak funkcjonowało ich państwo, w którym zaglądano ludziom do łóżek, do telefonów, do komputerów. Kropiwnicki zaznaczył, że władza musi być ograniczona. Konfederacja poprze wniosek o komisję śledczą do spraw Pegasusa. Ta sprawa jest hańbą dla całego PiSu. Cała ta afera jest polskim Watergate, powiedział podczas debaty w Sejmie Sławomir Mentzen. Pegasus jest oprogramowaniem szpiegowskim, umożliwiającym dostęp do każdego telefonu komórkowego, umożliwiającym dostęp do zdjęć, nagrań, wiadomości, do mikrofonu oraz do kamery. Ponieważ smartfony stały się nieodłącznym elementem naszego życia, każdy z nas w czasie rządów PiSu miał przy sobie urządzenie podsłuchowe, które jeszcze mogło nas nagrywać w dowolnym momencie. O tym właśnie mówimy, zauważył Mentzen. Dodał, że historia użycia przez rząd PiSu, przez służby PiSu Pegasusa od samego początku jest historią działań nielegalnych, niemoralnych, wręcz obrzydliwych. Zaczęło się od tego, że nielegalnie przekazano z Funduszu Sprawiedliwości dwadzieścia pięć milionów złotych do C B A. Następnie C B A nielegalnie kupiło oprogramowanie niezgodne z polskim prawem, a następnie to nielegalnie sfinansowane i nielegalnie zakupione oprogramowanie używało w nielegalnym celu, podkreślił poseł. Ja chciałbym zauważyć, że to jest pozytywny akcent na koniec, bo jak opisywaliśmy to już ze, ze niemal te dwa lata temu, sprawa Pegasusa była ekstremalnie poważna i naruszała wręcz fundamenty naszego systemu politycznego, a również wtedy niewiele osób się tym przejmowało, dlatego bardzo dobrze, że w tym momencie ten temat wraca i jest poruszany. I ktoś powie, że opozycja, była opozycja, tak, obecny prawie rząd, robi to dla celów politycznych. No oczywiście, że tak, ale to nie zmienia faktu, że dobrze, że ktoś z jakiegokolwiek powodu porusza ten temat. I no oczywiście, może tak się zdarzy, że nie wiem, że ta komisja będzie farsą i cyrkiem, jak nie jedna komisja w historii polskiej polityki już była, ale mo, kto wie, może nie, może zostaną pewne rzeczy wyjaśnione, może pewne zosta- rzeczy zostaną wyciągnięte na wierzch, upublicznione, o których jeszcze nie wiemy, a być może pewne konsekwencje zostaną wyciągnięte od pewnych ludzi, jak powinno się wydarzyć. I oby się tak właśnie stało. No i to tyle. Na koniec dajemy też znać, że do naszego sklepu zależy kropka p l weszła właśnie nowa koszulka z uwspółcześnionym motywem dzieła sztuki. Jeżeli ktoś szuka prezentów na święta, to gorąco zachęcamy do zajrzenia ogólnie do sklepu, również po inne koszulki, kubki i tego typu rzeczy. I do usłyszenia. Hej! Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.